Cześć, jesteśmy w Pinokiu i porozmawiamy dzisiaj z Tomkiem na temat jego stroju. Tomek, powiedz mi, co cię inspiruje, jak ubierasz się na imprezy?
Wydaje mi się, że inspiruje mnie taki impuls, kiedy wchodzę do sklepu i jest coś, co pociąga mnie, co muszę mieć i nie umiem określić swojego stylu, lecz ubieram się w miarę modnie, lecz w swoim własnym stylu. I to nie jest tak, że idę za jakimiś trendami, bo jednak odbiegam czasami z trendami od innych ludzi. Lubię czasami się elegancko ubrać, czasami się ubrać bardziej sportowo, lecz czasem podążam za tym stylem, którzy inni podążają. Lecz powiem wam wszystkim, że dalej jestem wielkim fanem białych butów.
Biały butów.
Białych butów. Dla mnie białe buty są świętość.
A powiedz mi, jakie sklepy najbardziej lubisz?
Nie powinienem tego mówić, ale ubieram się w Croptownie czasami. Lecz jest to wiekowo niedostosowany sklep do mnie. H&M oczywiście.
Jak każdy?
No jak każdy H&M. Mają tam czasem eleganckie super, super stroje.
Dokładnie.
New Yorker, ale coraz bardziej od tego odchodzę. I oczywiście Allegro. Coś trzeba sobie znaleźć na własną rękę.
A powiedz mi jeszcze coś o sobie. Co robisz na co dzień?
No, oczywiście studiuję, ciężko pracuję. A kończę właśnie piąty rok. Ogólnie nie wiem, czy mogę mówić o swoich upodobaniach muzycznych.
Pewnie, powiedz o swoich zainteresowaniach. Wszyscy jesteśmy na pewno ciekawi.
Ogólnie słucham elektronicznej muzyki, ale bardzo ambitnej. Typu indie, takiego połączenia muzyki rockowej z muzyką elektroniczną to uwielbiam najbardziej.
Dobrze. Dziękuję za rozmowę.
No ja również dziękuję.